Nina!
Cześć. Ech.
Cześć! Hej, co jest? Czemu masz taką zmartwioną minę? O nie. Nie mów, że mieliśmy pracę domową i zapomniałam. Błagam cię.
Nie, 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 to nie żadna praca domowa.
Ach.
Próbuję po prostu znaleźć jakoś adres I P urządzenia, z którego pisała do nas Percepcion.
Jak to dobrze rozumiem? Czyli można się dowiedzieć, skąd ona do nas pisze? Słuchaj, jesteś małym geniuszem, piątka. Świetnie.
Tak, nie, bo niczego nie znalazłam. To o wiele trudniejsze niż myślałam.
O.
Chyba będę musiała poprosić o małą pomoc mojego tatę. On o wiele lepiej zna się na takich rzeczach.
Nie, nie, Nina. Wiesz co, lepiej o nic go nie prośmy.
Ale czemu?
No bo nie chcę, żeby ktoś o tym się dowiedział.
Przecież niczego mu nie powiem. Poproszę go tylko, żeby pomógł nam się dowiedzieć, kim jest naprawdę Percepcion.
Ach, Nina, właśnie o to chodzi. Jak spyta kto to, to co mu powiesz?
Nie, daj spokój, w życiu nie spyta. Mój tata tak się zachwyca wszelkimi technologiami, że zapomina o wszystkim.
Nina, wiesz, że bardzo bym się chciała dowiedzieć, kim jest Percepcion, ale proszę cię, nie chcę, żeby ktoś się dowiedział. Niech to będzie jedna z naszych tajemnic, tak?
Obiecuję. Obiecuję.
Chcę sobie kupić koszulę w kwiaty.
E, podoba ci się?
Jest świetna, ekstra.
Nieźle.
A Matteo, nie chcesz dowiedzieć się czegoś więcej?
Nie, wiem już wszystko, co powinnam wiedzieć.
Jesteś pewna?
Tak, jasne. Jestem pewna, że muszę już zapomnieć o Matteo.
Dobra, to co, idziemy na lekcję?
Tak, chodźmy, bo już późno.
Okej.
Okej.
Tak. A co?
To, co powiedziała Luna, było dosyć mocne. Chyba cię trochę zabolało.
W ogóle. Wręcz przeciwnie. Cieszę się, że mój plan w końcu zadziałał. Chciałem, żeby Luna o mnie zapomniała. Udało się.
Słuchaj, okłamuj sobie innych, ale mnie nie oszukasz. Mów prawdę.
Po co? Czemu chcesz wiedzieć, że wcale mi się to nie spodobało?
Bo się przyjaźnimy i chcę ci pomóc.
Słuchaj, nikt nie może mi pomóc. Bardzo mi przykro, że tak się złożyło z Luną, ale... Podjąłem już decyzję.
Czemu tak mówisz? Możecie zacząć od nowa. To tak jak jazda autem. Skręcasz w złą uliczkę, zawracasz i jedziesz w drugą stronę.
Tyle, że to jest droga jednopasmowa, nie można zawracać. Doskonale wiedziałem, jakie będą konsekwencje tego wszystkiego. Jestem w stanie je zaakceptować. Poza tym, zobaczysz, tak będzie lepiej.
Tak, jasne, lepiej. Widziałeś ją? Wyglądała na przeszczęśliwą. No co ty?
Słuchaj, Luna jest smutna jak ja, ale słyszałeś. Już niedługo o mnie zapomni.
A ty? Umiesz o niej zapomnieć?